Zazdrość jest dobra czy zła? Czy przeżywałaś kiedyś zazdrość taką, która cię zżerała aż od środka? No bo zastanówmy się, zazdrość może być dobra, bo jeżeli zależy ci na drugiej osobie, to będziesz bronić tej relacji, tej miłości. Tak samo Bóg broni, <laughs> zabiega o swój lud. Taki święty gniew przejawia, kiedy nieprzyjaciel chce splugawić to, co dla niego jest święte. To, w co on włożył swoje serce, swoją energię, swoją miłość. No dobrze, a zła zazdrość to jest taka chorobliwa podejrzliwość, taka emocja, która niszczy, która potrafi po prostu zrujnować związek. Teraz w dniu 44, jak czytam w Księdze Liczb od 5 do 6 rozdziału zasady dotyczące właśnie podejrzliwości, <laughs> zazdrości, gdy ktoś jest oskarżony, żona jest oskarżona o niewierność, o zdradę, to na pierwszy rzut oka są to przepisy takie uwłaczające kobiecie. Nie chciałbym być na miejscu kobiety, która jest sprawdzana według tych przepisów. Z drugiej strony, jak się przyjrzę drugi raz, to na drugi rzut oka widzę, że jest to jeden z tych przepisów, przykazań, które chronią słabszego. I to chronią w tym zepsutym świecie, w którym mamy tak wiele niepewności. Podczas wygnania człowieka z raju Bóg powiedział, z jakimi konsekwencjami ludzie będą musieli się mierzyć. Konsekwencjami ich własnych wyborów. I między innymi powiedział tam, że kobieta będzie ku mężczyźnie czuć pożądanie, ale on będzie nad nią panować. I warto te słowa czytać nie jako coś, co tworzy pewną normę, ale coś, co jest częścią naszego przekleństwa życia w tej śmiertelnej kondycji. A jak wy myślicie, jak uchronić się przed złą zazdrością? Albo jak w praktyczny sposób okazywać tę pozytywną, tę dobrą zazdrość w związku? Napiszcie coś o tym. Chętnie dowiem się, co myślicie.